Dzisiaj przygotowałem dla Was 15 diabelskich rzeczy, których nie wiedzieliście o Lucyferze. Prawdopodobnie. Tom Ellis, który wciela się w tytułową postać, zdradził w jednym z wywiadów, że pomysł na serial zrodził się właściwie z odcinka pilotażowego tego właśnie serialu. No dobra, już tłumaczę. Początkowo serial miał opowiadać o Lucyferze zawierającym umowy ze zdesperowanymi, nikczemnymi ludźmi, aby później zbierać od nich przysługi. Jednak po nagraniu pierwszego odcinka twórcy zobaczyli, jak dobrze serial radzi sobie jako tak zwany procedural policyjny i docenili historie, które mogą z tego później wyniknąć. Tak też z pilota wykiełkowała zupełnie nowa seria, którą znamy dzisiaj. A poprzedni pomysł przynajmniej na ten moment porzucono. Przez brak jakichś bardziej oczywistych nawiązań, być może część z Was nie wie, ale Lucyfer jest postacią komiksową. Co więcej, z serii komiksów DC. Lucyfer po raz pierwszy pojawił się gościnnie w komiksie The Sandman, a później otrzymał własną serię komiksów i przygód. Co więcej, stał się jedną z najpotężniejszych postaci w całym uniwersum DC, co jest aż niemożliwym do wyobrażenia oglądając serial. Prawie zawsze tytuł konkretnego odcinka jest wymawiany przez Lucyfera w trakcie trwania tego właśnie odcinka. No a kiedy nie mówi tego Lucyfer, to z pominięciem pierwszego odcinka tytuł zostaje wypowiedziany przez inne postacie. No i to już koniec ciekawostki. Tom Ellis dowiódł już dostatecznie, że idealnie pasuje do tej diabelskiej roli. W jego aktorskim CV znalazło się nawet coś, co pomogło mu w jego późniejszym odgrywaniu. Jak się okazuje, aktor sam wykonuje wszystkie sceny śpiewane z udziałem jego postaci. Jednak w momencie, kiedy obsadzono go w roli Lucyfera, nie potrafił grać na pianinie. Co jak wiemy jest dość istotnym elementem jego osobowości, no i jego klubu. W zeszłym roku jednak oficjalnie dodał tą umiejętność do listy, także zapewne kolejne występy w serialu będą już w pełni jego zasługą. Wiemy już, że odcinek pilotażowy był inspiracją dla nowego kierunku serialu. Jednak sam pilot też był zainspirowany tylko czymś innym. W 11. sezonie serialu Supernatural pojawiła się inna, tamtejsza wersja Lucyfera, który powiedział wtedy, że gdyby tylko udało mu się wydostać z piekła, przeniósłby się do Los Angeles, żeby pomagać rozwiązywać zagadki kryminalne. Brzmi znajomo?
So you're the devil, and you've left hell behind to take a vacation in Los Angeles.
Well, where else would I go?
Wygląda na to, że część głównej obsady przygnało na plan przeznaczenie. Tom Ellis, Lauren German i Aimee Garcia. Urodziny, a właściwie narodziny tej trójki dzieli tylko 12 dni. Urodzili się kolejno 17, 29 i 28 listopada 1978 roku.
W rzeczywistości Lux, czyli klub Lucyfera, gdzie tak swoją drogą miałem być, ale w marcu przeszkodziła mi w tym kwarantanna, to tak naprawdę sklep Disneya. Wiem, nie wygląda to aż tak mrocznie i hollywoodzko jak w serialu. W każdym razie to jest z zewnątrz, a wnętrze klubu zostało odwzorowane i zainspirowane klubem nocnym Emerson Theatre. Co ciekawe, to właśnie dokładnie w tej lokacji był nagrywany pilot serialu, a później do reszty odcinków odtworzono wnętrze ze znacznie mniejszą sceną. Dan jest postacią, za którą, łagodnie mówiąc, nie przepadałem, ale później aż czekałem na kolejne sceny z jego udziałem przez odpowiedni rozwój jego postaci przez twórców. Jednak sytuacja mogła wyglądać zupełnie inaczej, bo początkowo w jego rolę miał się wcielić Nicolas Gonzalez, który wcielił się w Dana w pierwszym odcinku. Kiedy natomiast ruszyły dalsze nagrania, wszystkie sceny z udziałem Dana zostały nagrane od nowa z Kevinem Alejandro, który został z nami do dziś. Jednym z bardziej oczywistych nawiązań do innych postaci albo światów DC było pojawienie się tego właśnie Lucyfera w serialu Flash w ramach Crisis on Infinite Earths, które jest swoistym crossoverem multiversum. Sceny z nim miały miejsce w świecie Ziemia 666, co oczywiście nawiązuje do liczby diabła. Początkowo w rolę Mace miała wcielić się Lina Esco. Jednak była to kolejna zmiana, która nastąpiła po wspólnym czytaniu scenariusza, a aktorka do nagrań została już finalnie zmieniona. Jak wiadomo, po trzecim sezonie serial miał małe problemy, jednak został uratowany i zostanie wyemitowany aż do szóstego finałowego sezonu. Nie zmienia to jednak faktu, że łącznie z uratowaniem serialu na sezon czwarty i dalsze, produkcja nie przebiegała już tak prosto i łatwo. W przypadku powrotu na plan w ramach nagrywania piątego sezonu, ekipa dowiedziała się o tym zaledwie kilka godzin przed oficjalnym oświadczeniem w sieci. Tom Ellis, który wciela się w tytułową rolę, ma trzy siostry, z czego jedną siostrę bliźniaczkę o imieniu Lucy. Przypadek? Postać Lucyfera jest charakterystyczna i nie sposób pomylić jej z żadną inną, głównie za sprawą właśnie Toma Ellisa. Jednym z jego znaków rozpoznawczych jest brytyjski akcent, który początkowo, tak kolejna zmiana, miał być amerykański. Zamysłem było to, aby Lucyfer był jednocześnie uroczy i sarkastyczny, a według tego, co mówi sam aktor, z amerykańskim akcentem postać ta brzmiała zbyt gburowato, co zmieniało całkowicie jego postrzeganie. Tak też ten element również zmieniono, jak już teraz wiemy, prawdopodobnie na dobre. Wiemy, że wyszło to na dobre, jednak niektórzy wiedzieli o tym, że będzie wręcz przeciwnie, jeszcze zanim pojawił się pierwszy odcinek serialu. Chodzi tutaj głównie o grupy religijne, które nie chciały, aby serial zmienił postrzeganie ich najsłynniejszego biblijnego złoczyńcy.
Wówczas pojawiła się nawet petycja, aby usunąć serial, który jeszcze nie istniał, stworzona przez grupę One Million Moms, która zebrała całe 38 tysięcy podpisów. Później pojawiła się kolejna petycja z ilością już 100 tysięcy głosów, jednak jak widać serial nadal trzyma się świetnie i raczej już bez większych problemów dotrwa do ostatniego szóstego sezonu. Mamy w serialu pełno odniesień do Boga, do aniołów, do Ewy i innych znanych z Biblii postaci, jednak nigdy nie pojawiła się jeszcze ani jedna wzmianka o Jezusie. Dlaczego? Tego twórcy jeszcze nie zdradzili. Kto wie, może szykuje się jakaś wielka walka w CGI na zakończenie serii. Mam też nadzieję, że po tych kilku punktach YouTube nie uzna tego materiału za religijny i algorytmy nie wrzucą go do jakiejś złej kategorii. Tak czy siak mam nadzieję, że odcinek przypadł Wam do gustu. Jeżeli tak, to oczywiście zostawiajcie po sobie oceny i komentarze na dole i subskrypcję kanału, żeby nie przegapić niczego więcej. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach. Prawdopodobnie.